Jest taka prawda stara jak świat. Albo zapobiegasz chorobom i myślisz o nich, zanim zachorujesz, albo o siebie dbasz i robisz wszystko, aby być zdrowym, choć i tak zrobić wszystkiego nie możesz, ponieważ 99,9% ludzi na całym świecie nie zna swojej konstytucji i nie ma pojęcia, w jaki sposób dbać o siebie naprawdę zgodnie z potrzebami swojego organizmu. Ale albo o siebie dbasz, albo później leczysz choroby, albo jesteś rzetelny i wiesz o tym, że to, co dasz swojemu ciału, później odbierzesz w postaci dobrego samopoczucia i dobrego zdrowia, albo jesteś ignorantem i wydaje ci się, że jest dokładnie tak, <laughs> jak ci mówią lekarze, że choroby ci się przydarzają, wszystko jest genetyczne i ty tak naprawdę na nic nie masz wpływu. No i oczywiście jeść możesz wszystko, a produkty spożywcze nie mają żadnego realnego przełożenia na twoje zdrowie. Zastanów się nad tym i zastanów się, mój drogi, moja droga, jakim ty jesteś człowiekiem. Zapobiegasz czy leczysz?